W niespełna rok od rozpoczęcia budowy oficjalnie otworzono w Pilźnie kompleks sportowy wybudowany w ramach rządowego programu Orlik 2012. Najpierw tradycyjnie dopełniono formalności, potem poświęcono cały obiekt i nie było już żadnych przeszkód, by użytek z boiska mogli zrobić piłkarze Rzemieślnika Pilzno i Monisu Bielowy Strzegocice. Do dyspozycji amatorów sportu jest boisko z nawierzchnią ze sztucznej trawy, które służyć będzie do gry w piłkę nożną. Do gry w koszykówkę i siatkówkę przeznaczone jest boisko pokryte poliuretanem. Zamiast standardowego kontenera wybudowano wolno stojący budynek w tradycyjnej technologii. Mieszczą się w nim szatnie, magazyny, toalety i łazienki.
Znaczenie obiektu dla gminy bardzo duże. Mamy możliwość zarówno dzieci, jak i młodzież, jak i również dorośli bezpiecznego uprawiania sportu w obecności animatorów i bezpłatnie przede wszystkim.
Inwestycja kosztowała ponad 1 000 000 złotych, ale nikt nie żałuje wydatku. Walory obiektu współfinansowanego z budżetu gminy, województwa podkarpackiego i Ministerstwa Sportu podkreślali wszyscy.
Życzę, aby tutaj młodzież uzyskiwała jak najlepsze wyniki sportowe i rzeczywiście, aby była pierwsza w tych dyscyplinach, w których będzie się specjalizować. Że szczególne gratulacje tutaj należą się pani burmistrz, kobieta na właściwym miejscu dopięła swego. Chciałam przy tej okazji przede wszystkim życzyć wszystkim mieszkańcom Pilzna, aby rzeczywiście ten obiekt służył wam jak najlepiej, aby ten obiekt tętnił życiem przez 7 dni w tygodniu od rana do wieczora.
Wrażenia są bardzo dobre, naprawdę niezły kompleks. Mamy tutaj z boku mamy również boisko wymiarowe, na którym możemy rozgrywać mecze. Orlik jest bardzo dobry, murawa świetna. No, same plusy tego boiska.
Wspaniały mamy obiekt tutaj do piłki nożnej, jak i tutaj do koszykówki. No, jest to dużo na pewno plusem dla naszej gminy, dla naszego klubu LKS Rzemieślnik. No i co tu mogę jeszcze dodać? No, nic tylko grać.
Obiekt jest bardzo dobrze rozbudowany. Jest duże boisko, młodzież się może rozwijać i aktywnie spędzać czas. Możemy sobie pograć i nie musimy opłacać sobie same jakichś klubów czy coś, tylko możemy przyjść i to po prostu tutaj pograć.
Uczestnicy oficjalnego otwarcia Orlika mieli okazję przekonać się, że w Pilźnie tego typu obiekt jest szczególnie potrzebny. Piłka nożna nie jest tu domeną wyłącznie mężczyzn, chętnie grają w nią również panie.